Liu.
Ok, czas na jednoręki unboxing Wii U Premium Pack. Zgodnie z informacją od dystrybutora mamy do czynienia z konsolą Nintendo Wii. Ok, czas zacząć rozpakowywanie. Zawartość pudełka pewnie większości z Was jest znana, ale tutaj taka informacja na bocznej ścianie pudełka. No i zobaczmy, co jest w środku. Na początku porcja instrukcji, zasilacz. Ok, co tutaj mamy? Zasilacz do gamepada, zasilacz samej konsoli. Tutaj mamy, jak widać, podstawkę do konsoli. Tak, informacje od Nintendo, Nintendo Network Premium, kupon klubu Nintendo, instrukcja. Co więcej? No oczywiście Nintendo Land, który jest dołączony do zestawu, jak widać. Co więcej, tutaj mamy podstawkę na gamepada, kabel H D M I, sensor bar i podstawkę do ładowania gamepada. Ok. A teraz najważniejsza część. O. Jest też polska instrukcja.
I sama konsola wraz z gamepadem. Ok, tak prezentuje się sama konsola. Tutaj od frontu. Może porównamy jeszcze jej wielkość z pierwszym Wii. Więc jak widać, konsola jest nieco większa. Tak wypada Wii w porównaniu do Wii U. Ok, w takim razie czas jeszcze na gamepada. Jest wielkości niemal samej konsoli, jak widać zresztą. No i co więcej, to właściwie chyba byłyby wszystkie elementy zestawu. I czekajcie na więcej informacji od nas.